Witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj przedstawimy Wam nasz najnowszy nabytek. Zestaw agregatów prądotwórczych dwa razy sto pięćdziesiąt kilowatów z silnikiem Iveco pracujących w synchronizacji. Agregaty są ze sobą zsynchronizowane, pracując razem na jedno wspólne obciążenie, którym w tym przypadku dzisiaj jest obciążnica. Mogą wspólnie pracować do jednej sieci, dając nam w sumie trzysta kilowatów mocy czynnej. W momencie odpalenia agregatów w automatyce oba agregaty się uruchamiają równocześnie. Przez pierwsze trzy minuty pracują razem, oceniając, jakie jest obciążenie. W momencie, gdy obciążenie przekracza zadaną wartość, w naszym przypadku jest to ustawione sto kilowatów, załącza się automatycznie drugi agregat. Jeżeli obciążenie spadnie nam poniżej sześćdziesięciu kilowatów, drugi agregat ulega wyłączeniu i oczekuje w stand-by'u. Agregaty mogą wspólnie realizować różne scenariusze. Na przykład wciśnięcie grzybka w jednym z agregatów, gdy ktoś przechodząc zrobi to umyślnie, powoduje to uruchomienie drugiego agregatu. Gdy w jednym z agregatów następuje awaria, drugi agregat jest automatycznie uruchamiany i przejmuje obciążenie. Agregaty możemy również zamieniać dla wykonania serwisu lub jakiegoś przeglądu. Mamy w ten sposób pewność, że odbiór nie pozostanie bez zasilania. Za chwilę spróbuję Wam pokazać, jak to działa, ale pamiętajcie najpierw, by polubić i zasubskrybować nasz kanał, aby takich odcinków mogło powstawać więcej. Więc jak to działa? Obydwa agregaty uruchamiam w trybie automatycznym i zadam im obciążenie. Obecnie ma już sto dwadzieścia kilowatów i w tym czasie już od razu agregat nam startuje i za chwilę będzie się synchronizował i dołączy się do sieci. Już mamy synchronizator na ekranie. Agregat już próbuje się zsynchronizować i już właśnie zapiął się rozłącznik. Oba w tej chwili idą równocześnie, już ten przejmuje obciążenie. Mają obecnie po sześćdziesiąt kilowatów obciążenia. Jest sto dwadzieścia kilowatów na obciążnicy załączone. Jak widać, zestaw całkiem fajnie sobie radzi z przejmowaniem obciążenia, z synchronizacją. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego nabytku. Jeżeli macie chęć go przetestować też u siebie, to zapraszamy do nas. Na pewno chętnie Wam opowiemy o tym, zrobimy u Was jakieś testy, jeśli będzie trzeba, czy pomożemy Wam wykonać Wasze prace. Gdybyście chcieli taki agregat zakupić również, to zapraszamy. Myślę, że na pewno możemy w tym względzie pomóc. Takiej mocy mniejszej, większej. Także zapraszamy do nas serdecznie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że coś ciekawego wynieśliście z tego. Zapraszamy, oglądajcie nasze filmy.